Witam Państwa serdecznie. Co prawda pogoda piękna, słońce świeci, temperatura powyżej zera, ale za chwilę będą nas czekały inne dni z temperaturą minusową, ze śniegiem. A to jest trudny okres, szczególnie dla tych osób, które są bezdomne i oczekują naszego wsparcia i naszej pomocy. Zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym prowadzenie ogrzewalni jest naszym zadaniem własnym. W ramach przeprowadzonej procedury konkursowej już od wielu, wielu lat ogrzewalnię prowadzi Caritas Diecezji Włocławskiej, stąd obecność księdza dyrektora Jacka Kędzierskiego. Nasza ogrzewalnia czynna jest dla osób bezdomnych od października do końca kwietnia. Któż tam może przebywać? Jest to miejsce dla 20 bezdomnych osób, miejsce siedzące. Osoby, które tam są, mogą liczyć na ciepłą herbatę, mogą się umyć, mogą się przebrać, czyli korzystać przynajmniej na okres zimy i nocy z takiego wsparcia, o których szczegółowo może poproszę księdza dyrektora.
Tutaj nasi podopieczni mogą liczyć na ciepłą herbatę. Też staramy się czasami zapewnić posiłek, coś mieć do zjedzenia. Mogą liczyć na świeżą, czystą odzież, buty, wtedy kiedy, czy bieliznę, wtedy kiedy trzeba to wymienić. Także staramy się zapewnić też opiekę. Właśnie mamy środki różne czyszczące, dezynfekujące. Są opiekunowie, wolontariusze, którzy też zajmują się właśnie osobami bezdomnymi. Pomagają im się umyć, przebrać, zrobić ciepłą herbatę. Także tutaj mają zapewnione ciepłe i dobre miejsce. Też ogrzewalnia została świeżo wyremontowana, wymalowana, także ten standard <clears throat> wzrósł. I cieszymy się, że możemy tutaj w ten sposób wspierać te osoby i w jakiś sposób właśnie też chronić je, no też przed utratą i zdrowia, i czasami też i często życia.
Ja myślę, że możemy, proszę księdza, podziękować pani prezes miejskich wodociągów, bo rzeczywiście w ostatnim okresie wsparcie i pomoc była potrzebna, żeby ta ogrzewalnia funkcjonowała dobrze. Ja myślę, że to nasze dzisiejsze spotkanie to również apel do mieszkańców Włocławka. Jeśli zobaczymy osobę, która śpi na ławce lub osobę, której widzimy, że tego wsparcia wymaga, prośba serdeczna o telefon albo bezpośrednio do Caritasu, do Straży Miejskiej lub na policję, bo trzeba czasami dowieść te osoby do tego miejsca, bo nie zawsze są zorientowane, że można z tego korzystać. Ważne, żebyśmy wszyscy wykazali taką determinację i wsparcie dla tych osób, bo oprócz ogrzewalni, jak Państwo wiecie, na Płockiej niedługo ksiądz dyrektor będzie oddawał do użytku piękny budynek dla schronisko dla osób bezdomnych, ale no, jeszcze trochę i czekamy na to otwarcie.
Tak, schroniska, tak.
Schronisko wybudowane przede wszystkim ze wsparcia środków unijnych, marszałka województwa, ale mimo wszystko najważniejsze jest apel do mieszkańców, żebyśmy byli uważni na drugiego człowieka.
Ja bym chciała zapytać, jeśli mogę, właśnie księdza o to, na jakim etapie są prace tam przy budowie tego obiektu.
Znaczy, jeżeli chodzi o <clears throat> prace budowlane, to one zostały już zakończone. Teraz <clears throat> trwają prace nad wyposażeniem tego schroniska. Został przeprowadzony już pierwszy konkurs i teraz są wyłaniani no właśnie te firmy, które dostarczą nam potrzebny, niezbędny sprzęt. Także teraz jesteśmy na tym etapie. Mamy nadzieję, że do końca roku ten projekt uda się do końca zrealizować.
Czy to znaczy, że jeszcze tej zimy miejsce tam dla osób bezdomnych będzie?
Jeżeli tylko dostawcy w terminie dostarczą wyposażenie, to gdzieś myślę w nowym roku, w lutym pewno schronisko mogłoby już ruszyć.
Mhm. Dla ilu osób będzie miejsce?
Miejsce jest przygotowane dla 76 osób, także to jest schronisko z usługami opiekuńczymi, no, o bardzo wysokim standardzie, pokoje dwuosobowe, są łóżka medyczne, takie elektryczne, specjalne, mamy świetlice, no, biura, zaplecze, kuchnia cateringowa, jadalnia, także no tutaj naprawdę będzie to miejsce takie godne, żeby właśnie tam służyć i świadczyć pomoc tym osobom.
Jeszcze mam do Państwa wszystkich pytanie, na ile to, co mamy, zabezpiecza potrzeby tych osób bezdomnych we Włocławku? Wiem, że każdego roku jest tworzona taka mapa bezdomności. Czy tych osób bez dachu nad głową przybywa, czy ta liczba jest mniej więcej na tym samym poziomie i na ile to zabezpieczenie odpowiada potrzebom?
Pani dyrektor.
Musimy pamiętać o tym, że funkcjonują u nas w mieście dwa schroniska. Dwie lokalizacje, bo jedna na ulicy Karnkowskiego i druga właśnie na Płockiej, która akurat dostaje nową postać i będzie budynkiem w nowym, wysokim standardzie.
Kiedy liczymy średnią ilość osób przebywającą w schronisku, to rzeczywista liczba jest około 15% niższa niż liczymy zapotrzebowanie po naszych analizach, zarówno w ostatnim roku, w ostatnich 3 latach, jak i budżetowanych na ten rok. Przyjmujemy na tym samym poziomie, bo to się sprawdza.
Jeszcze bardzo ważna uwaga, bo do schroniska przyjmowane są osoby, które mają 00, tak? Czyli nie są osoby pod wpływem alkoholu, natomiast ogrzewalnia jest dla wszystkich, tak? Bo to jeśli zagraża życiu, zdrowiu, to ważne jest, żebyśmy się każdą osobą zaopiekowali, niezależnie od stanu, w jakim jest. To też ważna uwaga, jeśli będziemy zgłaszać informacje i widzieć takie osoby, że warto wtedy zadzwonić albo na policję, albo do Straży Miejskiej lub bezpośrednio do Caritasu.
Dziękuję bardzo.
Są jeszcze jakieś pytania, szanowni Państwo?